Bardzo zapierdalam.
Właśnie miałem zaczynać. Dzień dobry, witam. Dzisiejszy gruby vlog będzie z widownią w postaci mojej małżonki, która siedzi i gra w Dragon Age'a 3. W grę, która jest stara i nikt już w nią nie gra. Ale śmiesznie, co? Witam serdecznie. Dzisiaj będzie patola, no pato streamy, no.
Chyba, że
Dzisiaj będzie winyl, będzie książka, będzie miejsce, a właściwie bardziej myśl, może myśli miejsce, a właściwie plany na przyszłość, ale nim do tego wszystkiego przejdziemy, do tych bzdur, które nikogo nie obchodzą, musimy oczywiście zrobić unboxing, nasz wspaniały unboxing. Kolejny wootbox do mnie przyjechał, moi drodzy. Tym razem zmieniła się osoba w tej firmie zarządzająca wysyłką paczek. Jest nowa osoba, jakaś pani. Pisała do mnie, że w ostatnim odcinku, w którym przedstawiałem wootboxa, w tym co leciała muzyka z winyla i drapałem się po jajach spodniety na widok ich paczki, napisała, że takie śmieszne i jest fajne wprowadzenie. Oczywiście oni wciąż nie dociera do nich, że moje unboxingi to jest pokazywanie ich jebanych śmieci, ale no, jakby okej, skoro im się podoba, to oczywiście działamy dalej. Co tam się udało zrobić? Jakiś achievement?
Up.
Tak? Wow, super, super, fajnie. Level się sam nie wbije, także zabieramy się za wootboxa, ale żeby się za niego zabrać, to trzeba po niego iść, więc idziemy. Oczywiście dogrywałem to dodatkowo, no przecież w kapciach nie chodzę kurwa po ulicy, ale nieistotne. Mamy naszą piękną paczkę i zobaczmy, co w tym fantastycznym miesiącu WOOTBOX wysłał do mnie. Czy będą to kolejne bezwartościowe figurki, które będą się kurzyć na półce, czy koszulki, które spiorą się już po pierwszym praniu. Zobaczmy, zobaczmy, moi drodzy.
Ups, karton spadł na psa, ale to nieistotne. Przepraszam, Bourbon, bardzo.
Holokron.
Tak prezentuje się kolejny wootbox. Pudełeczko się, widzę, troszeczkę zmieniło, jest bardziej matowe, a wootbox sam w sobie wydaje się być cięższy.
O!
O ile ma to jakiekolwiek znaczenie. O, prawda? O!
O!
Oho, ho, ho, ho. Takie motywy chyba trochę science fiction, takie jakby science fiction.
Science fiction?
Co to będzie?
Co to jest science fiction?
Space! Ja pytam. Science, zobaczmy, co tym razem mamy. Tak, fascynujące. To zawsze przeglądam, żeby ludzie z Wootboxa widzieli, że jestem niby tym zainteresowany. Zobaczcie, la la la.
Można czytać.
Coś tam powiemy po polsku i tak nie zrozumieją. No i zobaczmy, co mamy w dzisiejszym Wootboxie. Jakież to nie warte tych pieniędzy rzeczy znalazły się w tym pudełku. Zaczynamy od oczywiście figurka. Figurka musi być. Bez figurki wootbox nie byłby sobą, bo w końcu na coś musicie wypierdalać te kilkadziesiąt złotych, chyba 120.
Coś bierz ryja, bo daj, daj.
A gdzie mi paluchy tam? A, już, a, zostaw, zostaw.
To Gwiezdne Wojny są. Wow! To jest ten, Bender.
To jest Bender! Moja ulubiona postać.
Nie rzucaj tak tym.
Przestań, to jest taki anturaż tego vloga. Magda, Jezu. Zobaczcie, jaki fajny Bender. Bender to jest moja absolutnie ulubiona...
Zajebisty. Alter ego. <laughs>
Żałuję, że pozwoliłem ci tu siedzieć. To jest moja ulubiona postać z Futuramy, która niestety, niestety została, jak wiecie, zdjęta, zresztą nie pierwszy raz. Ja wciąż liczę, że Futurama wróci, choć jej twórcy widziałem, że niedługo zaczyna się ich nowy serial. W każdym razie Bender to jest faktycznie moje alter ego i to jest postać absolutnie fantastyczna. Proszę, przekazuję w ręce mojej małżonki.
Ekstra.
Ale co mamy dalej? Kolejny kubek! W zmywarce się już po prostu nie mieszczą. Wszystkie są białe, bo są oczywiście sprane, ale to nieistotne.
Nieprawda.
Zobaczmy, Star Wars, prawda, prawda. Star Wars, czyli coś, co ja lubię. Gwiezdne Wojny, ale fajnie. Ale fajnie, zobaczcie tylko ten kubeczek.
O, fajne.
Ja wiem, że nie powinienem obrażać tej firmy i mówić złych rzeczy, bo w końcu to są przedmioty.
Bo fajne są rzeczy.
Dobrze, już.
Ale nie wiem, no. Ciśniesz, a potem z tego korzystasz, nie?
A co mam robić? Nie pić z kubka?
No ale fajne są, no to, ale to po co ciśniesz, jak fajne, no.
Jest za darmo, tak? Aj waj, no. Zobaczcie, Black Squadron. To jest kubek z planem...
A z czym masz? X-Wingów.
Ty jesteś X-Wing.
Fighterów. To jest T-Fighter, tak?
No po prostu, w ogóle powiedz, że to Enterprise ze Star Treka.
Nie, to T-Fighter.
No po prostu powinienem bić. Bić jak góral, no.
Nie, bo tu są, bo są inne wzory.
Dobrze, to jest TIE Fighter Black Squadron, no super kubek.
Wiem, widzę.
Z takiego kubka możecie na przykład pić, możecie w nim zasadzić rzeżuchę, co tylko sobie...
Fajny. Srać do niego, tak?
O, super, ale fajny poziom vloga. Srać do kubka. No, widzę, że WOOTBOX też ci się podoba i to pójdzie, zobaczysz. Żona Dakana na filmach mówi, możesz nasrać do tego kubka! Super, super poziom, po prostu jestem pod <laughs> wielkim wrażeniem. Mamy też, nie wiem co to jest, Pleasure Paradise, czy to są, a już myślałem, że to są prezesy, ale to są karty do gry.
No, ale
Ja w gry karciane bardzo lubię grać, na przykład w Macao. Macao jest bardzo fajne.
Tylko w to uwierz.
O no zaraz, no. Mops przyjedzie zaraz. Dobrze, że nie ma dziecka w domu, tylko jest w żłobku, bo by się napatrzyło na patologię po prostu.
Grać w kakao.
Kakao z tobą to ja mogę pograć, wiesz? No, widzisz? No to będzie chory odcinek, zdejmą, nie? Monetyzacja pójdzie się jebać w tym odcinku, to już wiem.
Będę.
Proszę bardzo. Karty do gry The World's Luckiest Man. Tak, i tak się prezentują, wyglądają bardzo fajnie.
A to są takie normalne, bo to jest, mogę rozpakować?
Nie, nienormalne, pojebane, kochanie, są.
No, takie jak ty pójdę.
Ha, ha, ha. No i mamy jeszcze koszulkę, kolejną koszulkę, tym razem z...
O, fajnie.
Ale fajnie, nawet nie wiem, no, do spania będzie, no na piżamę będzie, dokładnie.
Do spania będę miała.
Tym razem koszulka w rozmiarze XXL, bardzo mi to cieszy, WOOTBOX, wiecie, że jestem grubym lejem. Jest to koszulka z gry Halo, w którą nigdy w życiu nie grałem, bo nie mam konsoli, ale to nieistotne, jak moja małżonka wspomniała, będzie to oczywiście bardzo fajna piżama. Pachnie nowością jeszcze oczywiście. I mamy jeszcze oczywiście pina i jest to pin z...
Wiesz, co z nim zrobić.
Właśnie nie wiem do końca, z czym to jest pin. No jest taki space.
Przypiąć sobie.
Co mam zrobić z nim? Przepraszam, co mam z tym pinem? Gdzie mam go sobie przypiąć?
Przypiąć sobie. Ty już wiesz gdzie.
Ja już wiem gdzie, tak? Wiecie co, naprawdę straszne, straszna patologia. Nie wiem, kiedy to się stało, ale po prostu straszne. No tak wygląda pin, mogę sobie go przypiąć właśnie. Jak zauważyła moja zacna małżonka. I oczywiście pudełko, które zmienia się w kolejny bezwartościowy, niczemu nie służący, kurzący się syf na półce, który najpewniej jeszcze w tym roku wywiozę na działkę i spalę, tak jak obiecywałem. Ale to już nieistotne, to wszystko w dzisiejszym...
A co to jest? No zrób go, bo na drugą stronę jak zawsze.
Przestań, przestań, chcesz to sama złóż.
No zrób go.
Sama złóż. Nie, nic nie będę składał. Nie rozkazuj mi, rozkazujesz mi we własnym vlogu i wyglądam przez to jak błazen.
Dostaję za darmo, jeszcze się jeżdżę. A nie, to są normalne karty, fajne.
Wiesz, jak błazen.
A to i bez tego wyglądasz jak ładnie.
W każdym razie, kategoria książka, moi drodzy, kolejna pozycja. Kolejna pozycja od wydawnictwa Vesper, które oczywiście zawsze i wszędzie propsuję, bo ich bardzo lubię, a oni lubią mnie. Jest to książka Muzeum Dusz Czyśćcowych, opowieści niesamowite Stefana Grabińskiego, który jest podobno na nowo odkrytym autorem, który inspirował się twórczością Edgara Allana Poe. Jest to podobno jedyny właściwie autor piszący w tym takim groteskowo... Co ci się dzieje z twarzą? <laughs> Co ci się stało?
Masuję sobie oczy.
Rozumiem. Piszący w tym stylu podobnym do Allana Poego i trochę pewnie Lovecrafta. Jeszcze jest, jak widzicie, nierozpakowane, nic o tym książce nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, co znajdę w środku, ale niektóre rzeczy się zapowiadają fajnie, bo maszynista widmowych pociągów, mediumista zbłąkanych dusz, geometra przestrzeni między światami. Także brzmi mocno fantastycznie i to będzie pierwsze moje spotkanie z taką retro fantastyko horrorem w wydaniu polskim, więc jestem bardzo tej pozycji ciekaw i biorę ją na wyjazd, na urlop, na który najprawdopodobniej w ogóle kurwa nie pojadę. Ale to nieistotne, bo mamy jeszcze kategorię winyl oczywiście, moi drodzy, a tym razem jeden z Z polskich kolejnych, dzisiaj bardzo patriotyczny odcinek, prawda? Jest to Witold Małcużyński, którego posiadam dwie płyty, który gra mniej więcej polonezy mazurki Chopina <laughs> Słucham?
Jeb go. To nie do ciebie.
Mam go jebać?
Ja go jeb.
Aha, ja go jeb. Ja to fajnie, że mówię o Witoldzie Małcużyńskim, ale słyszę jeb go! Fajnie, nastraj do kubka, super, super. To jest najbardziej pato vlog, jaki w życiu prowadziłem. Myślałem, że wprowadzisz jakąś delikatność do tego programu, jakiś kobiecy tutaj pierwiastek, a no nie.
Hej, bo mnie biją. Biją mnie, cicho.
W każdym razie, jeżeli nie znacie twórczości Witolda Małcużyńskiego, to bardzo wam ją serdecznie polecam. No, bardzo fajne jakby, nie wiem jak to się mówi, adaptacje, wykonania utworów i fajne bio samego twórcy, o którym nie wiedziałem, że był tak uhonorowany i tak znaną był postacią świata muzyki. Poczułem się inteligentnie, ale to oczywiście złudne uczucie. Mamy jeszcze oczywiście kategorię właściwie miejsce myśl. Niebawem, bo już we wrześniu wybieram się w góry, moi państwo. W góry, a właściwie to w Karkonosze. Z Karkonoszami jestem o tyle związany, że mój dziadek przez 20 przeszło lat był organizatorem i przewodnikiem wycieczek szkolnych i chyba też studenckich po Karkonoszach. Właśnie i zna te góry jak własną kieszeń i mnie miłością do Karkonoszy zaraził. Niektórzy kochają Tatry, inni inne góry, inni morze i tak dalej. Wiem, że Karkonosze nie są może najwyższymi górami, ale ja tam po prostu odnalazłem takie górskie, górskie piękno do świątyni Wang, w Samotni, Śnieżka i tak dalej, i tak dalej. I we wrześniu wybieramy się na takiego fotograficznego tripa. Zabieram swoją wierną Kosinę. Przymierzam się głównie skupić na fotografii analogowej, ale wezmę też cyfrówkę, może jeszcze lustrzankę, ją odkopię starego Soniacza i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zabieramy cały sprzęt. Ja jadę z Robertem, czyli <laughs> mlecznym lodziarzem, którego na pewno kojarzycie. I zobaczymy. Zamierzam tam fotografować przyrodę głównie. Co to miało znaczyć?
Nic.
Moi Państwo, przyrodę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ostatnio znalazłem bardzo fajny profil na Instagramie, który obserwowałem od jakiegoś czasu. Pewnej pani fotograf Anny Kuleszy, ona się pod pseudonimem Wizja występuje na Instagramie. Pozdrawiam serdecznie, która wrzuciła ostatnio bardzo, bardzo fajne foty z górskiego wypadu właśnie, które mnie niejako trochę zainspirowały właśnie do tego, żeby przygotować się do tego wyjazdu i wrócić z czymś, co będzie się nadawało do czegoś więcej niż wypierdolenia do kosza bądź wrzucenia na Instagrama. W każdym razie polecam profil, macie w opisie. Anna Kulesza, bardzo fajne foty i obiecujący fotograf, który ma jeszcze przynajmniej pasję i siłę robić to, co lubi, bo ja już sił do robienia fotek niestety nie mam.
Ale to nieistotne. W każdym razie to chyba wszystko na dziś, moi drodzy. Dzisiaj jeszcze w metrze widziałem, że jest jakaś fajna wystawa w Pałacu Kultury i Nauki od 7 lipca wielkich stalowych figur. Między innymi są chyba Transformersy i Żelazny Tron z gry o Tron. Tyle, że ze stali. Więc taka trochę podróbka, nie? <laughs> W każdym razie ja zamierzam się wybrać i zobaczyć, co tam jest ciekawego. Aha, i jeszcze w sierpniu wybieram się na coś takiego, co się będzie zwa się chyba Via Camp. Ale o tym to będzie więcej info i z tego też powstanie pewnie jakiś inny materiał, także rok pełen wrażeń! Czy chcesz coś dodać, moja szanowna małżonko, na koniec?
Jadę na koniu.
Jedziesz na koniu. Fajnie, jeszcze Old Spice się... Lokowanie produktu, kurwa. Coś, już to wszystko? Fajnie. Dobrze, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego pato vloga. W ogóle zmienimy chyba nazwę z grubego vloga na pato vlogi. I do zobaczenia.
To dopiero początek.
To jest dopiero początek. I do zobaczenia już niebawem. Papsy!